Już po raz 12 w naszej gminie odbył się turniej piłki nożnej dla chłopców o Puchar Przewodniczącego Rady Gminy.
Jest to wspaniała tradycja, która co rok się odbywa. Myślę, że tą tradycję należy kontynuować i jest to robione dla dobra dzieci.
W wydarzeniu sportowym, które odbyło się 15 marca w Szkole Podstawowej w Rykoszynie, wzięło udział 6 zespołów z Jaworzni, Brynicy, Piekoszowa, Micigozda, Rykoszyna i Szczukowskich Górek. Rozgrywki odbywały się w systemie każdy z każdym. Było przy tym dużo emocji, nie tylko wśród zawodników. Po 3 godzinach rozgrywek wszystko było jasne. Poza podium na czwartym miejscu znaleźli się przedstawiciele Szkoły Podstawowej w Brynicy. Miejsce trzecie wywalczyli uczniowie z Piekoszowa, a drugie zawodnicy z Jaworzni. Zaszczytne pierwsze miejsce przypadło gospodarzom, uczniom ze Szkoły Podstawowej w Rykoszynie.
Osobiście chcę wyrazić radość, że takie turnieje się odbywają, ponieważ młodzi adepci piłki nożnej w tym przypadku mogą rozwijać swoje umiejętności. Należy nadmienić, że wielcy mistrzowie futbolu właśnie się wywodzą z takich małych turniejów, początkowych turniejów, więc myślę, że z tego turnieju i z tych turniejów, które na terenie gminy się odbywają, również tacy w przyszłości wyrosną, którzy będą reprezentować naszą gminę.
Najlepszym zawodnikiem turnieju został Igor Podsiadły z Rykoszyna.
Turniej według mnie był bardzo fajny. Był dosyć ciężki, ale bardzo miła była atmosfera i fajnie było wygrać w tym turnieju.
Nagrody i puchary ufundowane zostały przez przewodniczącego Rady Gminy Piekoszów.